Chcę więcej słodyczy. Muszę podnieść nogę wyżej. Oj, nie jestem zbyt plastyczna. Ale paczka Oreo też jest całkiem niezła. Zgarnę wszystkie smakołyki. Kurczę, prawie się udało. Chociaż po co się denerwować? I tak mam naprawdę fajny prezent. Paczkę M and M'sów. Patrzcie i uczcie się, jak zdobywać te smakołyki. Hurra! Teraz dostanę całą masę batoników. I za chwilę spadną prosto na nas. Ups. Gdzie my jesteśmy? Wygląda na to, że czeka nas bardzo smakowity challenge. Cześć wszystkim! Wow, to czekoladowy burger. Uwielbiam takie. To ja mam największe szczęście. Tylko spójrzcie, jaki wielki stos smakołyków. Tak, robi wrażenie. Wielkie mi rzeczy. Ale jako pierwsza będę jeść ja. Przynajmniej w czymś muszę być pierwsza. I jak? Dobre? Tak, to są najlepsze czekoladowe burgery, jakie kiedykolwiek jadłam. Naprawdę nigdy wcześniej takich nie jadłam. Słuchaj, Kate, zapomniałaś się ogolić. Właśnie, brakuje ci tylko kapelusza. Śmiejecie się, bo jesteście o mnie zazdrośni. To jest naprawdę dobre. Wąsy masz jeszcze większe. Co w tym złego, że mam teraz czekoladę na ustach? Jestem teraz słodka jak ten burger. Dobra, teraz moja kolej. Już zgłodniałem. Dlatego lepiej będzie, jeśli zjem wszystkie burgery naraz. I można to zrobić w bardzo prosty sposób. Przygotuję z nich jednego dużego burgera. Życzcie mi smacznego! No to jest dopiero prędkość. Musi być naprawdę głodny. Nie zdążysz nawet nacieszyć się ich smakiem. Właśnie, że zdążę. Jestem taki pełny. Pyszności. Mam brzuch pełen tych burgerów. I po wszystkim. Jess, teraz twoja kolej.
Yeah.
To prawda, jestem tak samo głodna jak ty. Czas na jedzenie.
Może nie powinna się tak spieszyć. Jess, nie sądziłam, że jesteś takim żarłokiem. Czekolada jest zbyt dobra. Nie mogę przestać. Ojej, twoje policzki dziwnie wyglądają. Naprawdę dziwnie. Ojej, boję się, że za chwilę dojdzie do eksplozji.
Uh-oh.
A nie mówiłem? To straszne! Jak to się stało? Będzie mi jej bardzo brakować. Dlaczego płaczecie? Jess, myśleliśmy, że eksplodowałaś. To wszystko? Dostałam jedno marne ziarenko? W ogóle nie rozumiem, co z tym zrobić. A ja mam ich cały talerz. Chyba będę musiała je jeść jak chomik. Jess, ty pierwsza. Ja? Dobra. Mam pomysł, jak przerobić ziarenka na coś smacznego. Zaraz zobaczycie. Potrzebuję do tego zwykłej prostownicy. Trzeba będzie troszkę poczekać. Troszkę? Chyba będziemy tu siedzieć kilka godzin. Jestem już zmęczony. Kiedy to będzie gotowe? Nie wiem, ale wygląda na to, że działa. O tak, brawo. Całkiem nieźle wyszło. Nieźle? Tylko spójrzcie, to najlepszy popcorn w moim życiu. Może mam tylko jeden kawałeczek, ale jest naprawdę dobry. No i po wszystkim. Teraz wasza kolej. A co ja mam z tym zrobić? Też muszę przerobić to na popcorn. Ale jak? Wiem! Przydałoby mi się zwykłe żelazko. Trzeba z nim uważać. Żelazko i prostownica to nie są zabawki. No i co? Gotowe zobaczyć, jak dobry popcorn mi wyszedł? Co tak pachnie? Tak, naprawdę dobry, tylko troszkę przypalony. Dajcie spokój, jesteście po prostu zazdrosne, a mój popcorn na pewno jest pyszny. Spójrzcie. O nie, to najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. Od razu było wiadomo, że to się nie uda. No dobra, teraz moja kolej na zrobienie popcornu. W przeciwieństwie od was zamierzam użyć prawdziwej maszyny do robienia popcornu. Nie chcę, żeby przez przypadek poparzyć sobie ręce.
Wow!
Spójrzcie na to cudeńko. Teraz mogę zrobić całą masę popcornu. Wow, jakie fajne urządzenie!
Na pewno wyjdzie ci pyszny popcorn. Oczywiście! Dam wam spróbować. Muszę tylko troszeczkę poczekać. Ale apetycznie to wygląda. Ech, mogłabym na to patrzeć bez końca. Przyznajcie, że to był świetny pomysł z tą maszyną do popcornu. Tak, całkiem fajnie. Ale jest tu jakiś malutki problem. Co się dzieje? O nie! Uff, chyba żyjemy. O, właśnie zaczęła się lawina z popcornu. Dziewczyny, ale jazda! To najsmaczniejsza lawina ze wszystkich, jakie kiedykolwiek widziałem. Zgadzam się. No i proszę, mam tylko jednego czupa chupsa. Ja mam więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć i pięć, dziesięć! Dziesięć? Nie rozśmieszaj mnie. Czy widzieliście kiedyś taką górę lizaków jak moja? Ja nie widziałam. Dobra, przestańcie się gapić, zaczynajcie. Ja zacznę. Problem w tym, że nie wiem, jak rozpakować tego lizaka. Nie wiem, jak ludzie to robią. Głupie opakowanie. O, bez patyczka łatwiej to zrobić. No otwórz się w końcu. Kurczę, ile można otwierać jednego lizaka? Jess, możesz już jeść. Właśnie to robię. A opakowanie po prostu wypluję. I co? Już po wszystkim nie ma? Quentin, twoja kolej. No w końcu! Już nie mogłem się doczekać. Ja nie będę miał problemu z opakowaniami. Jess, patrz i ucz się. I jak? Widziałaś, jakie to było proste? Mogę udzielić ci kilku lekcji. Jakie to jest pyszne! Rewelacja! Chcę zjeść jak najszybciej wszystkie lizaki. Dlatego muszę je rozpakować. Tylko że ta cała ich garść nie zmieści mi się do buzi. Co robić?
Wiem! Trzeba rozkruszyć wszystkie lizaki. I potem zanurzę je w posypce. Zaraz wam pokażę.
Yeah, baby.
A macie! Chyba postradał zmysły. Nieprawda, teraz mam kolorową posypkę, w której zanurzę lizaka. Wyszło rewelacyjnie.
Oh my.
Jakie to jest pyszne! Smaki lizaków wzajemnie się uzupełniają, a całość zamienia się w coś magicznego. Jestem taki podekscytowany. Troszkę kwaśne, ale i tak pyszne. Kate, teraz twoja kolej na zjedzenie czupa chupsów.
Yeah!
Tak, muszę pozbyć się wszystkich opakowań. I wiem, jak to zrobić naprawdę szybko. Potrzebuję tylko małego wentylatora, żeby je zdmuchnąć. Kate, dmuchasz nie w tę stronę. A, sorry. Tadam! Dwie sekundy i gotowe. Mogę jeść wszystkie te smakołyki. Mm, Jakie pyszności! Dlaczego wkładasz ich tak dużo do buzi? Udławisz się! Przestań panikować, będzie okej. Po prostu chcę spróbować wszystkie smaki naraz. Kate, a może chciałabyś się z nami podzielić? Nie, są zbyt pyszne. O nie! Ej, pomóżcie mi, proszę! Ostrzegałem cię! Co ty byś beze mnie zrobiła? A, tu jest coś więcej niż tylko lizaki! Ups, przepraszam, niechcący do lizaków przykleiła się moja szczęka. Zaraz to naprawię. Gotowe. Teraz znowu mogę jeść czupa chupsy. Niczego się nie nauczyłaś. Znowu utknął. Ale pyszności! Co wszystko? Mam tylko jedno skrzydełko? U mnie jest niewiele więcej. A ja mam całą górę. Wygląda na to, że ktoś tu naprawdę się naje.
Oh my!
Dobra, we wszystkim trzeba widzieć jakieś plusy. Moja porcja jest najmniejsza, ale to ja będę jadł jako pierwszy.
Jakoś niesmacznie jesz, Quentin. Po co to oblizujesz? Bo tak smakuje lepiej. Oj nie, pomocy! Uduszę się! Oszukujesz nas. Nic złego się z tobą nie dzieje. Oszukuję, prawie umarłem, a wy się tu śmiejecie. Daj spokój, ja też jestem bardzo głodna i chcę jak najszybciej zjeść mojego kurczaka. To jest takie pyszne. Quentin, miałeś rację, to jest naprawdę smaczne. Mam ochotę polizać te skrzydełka. Dokładnie tak. A za prawdziwą informację należy mi się jedno skrzydełko. Ale zapach. Stop! Chyba skradziono mi jeszcze jeden kawałek. Było ich więcej. Quentin, jak ci nie wstyd? Oddawaj to. Ej, co ty robisz? Nie trzeba było kraść mojego skrzydełka. Przecież jesteśmy przyjaciółmi. A z przyjaciółmi trzeba się dzielić. Wcale, że nie. A właśnie, że tak. Przestań się przepychać. Pierwsza zaczęłaś.
Oh my.
Ej, wystarczy. Teraz moja kolej, żeby zjeść skrzydełka. Całe wiadro najsmaczniejszych skrzydełek tylko dla mnie. Czy to nie fajne? Słuchaj, Jess, no nie zjesz tej góry. Może podzielisz się z nami? Jesteśmy przyjaciółmi. Kochamy cię. Nie ma mowy, sama to zjem, jestem zbyt głodna. Ej, przecież powiedziałam, że nie. Nie róbcie sobie nadziei. Co za chciwuska. Kate, dogadajmy się, mamy wspólnego wroga. Proponuję, abyśmy ukradli te skrzydełka. Genialny plan! A można jeszcze... Dokładnie! Niesamowite!
Yeah.
Zróbmy to! Nie bez powodu zamówiłem ten mini laserowy miecz. Tak, dzięki niemu wszystkie skrzydełka będą nasze. Hurra, udało się, zaczynajmy ucztę! Jess jest tak zajęta, że nawet nie zauważyła.
Ale fajnie, że mam tak dużo skrzydełek. Chcę dokładkę. Ej, a co się stało? Gdzie są moje skrzydełka? Nie wiemy, same tu spadły. A macie, złodzieje! Ale to nie nasza wina. Kradzież w biały dzień. Subskrybujcie kanał multi do Challenge, żeby nie przegapić kolejnych zabawnych, ciekawych i bardzo apetycznych wideo. Dalej będzie tylko fajniej.